D E O R to upowszechnianie i wykorzystywanie rezultatów projektów. Chodzi o to, aby za pomocą mniejszej ilości środków osiągać więcej i żeby zwiększać oddziaływanie projektu wśród różnych grup odbiorców. Nie tylko, żeby robić projekty dla siebie, ale też, żeby inni z tego mogli skorzystać.
D O R jest to sztuka prezentacji rezultatów osiągniętych podczas projektu po ich zakończeniu.
D O R jest to rozpowszechnianie i wykorzystywanie rezultatów projektu.
W szkoleniu uczestniczą młodzi ludzie oraz osoby pracujące z młodzieżą. Celem szkolenia jest zwiększenie wiedzy, świadomości w zakresie widoczności projektu, upowszechniania, wykorzystania rezultatów projektu, także wymiana doświadczeń w tym zakresie oraz stworzenie nowych, twórczych narzędzi, tak aby efektywnie i efektownie zapadać w pamięć.
Na szkolenie przyjechałem po to, aby nauczyć się, jak reklamować swój projekt po jego zakończeniu, gdyż jestem właśnie w trakcie realizacji swojego projektu i chcę, żeby, aby rezultaty, które zostały wypracowane podczas projektu, mogły się dalej rozpowszechniać.
Jeżdżę na szkolenie, żeby dowiedzieć się nowych rzeczy, poznać nowych ludzi, nawiązać nowe kontakty.
W chwili obecnej dowiedziałem się, jakie są różnice między widocznością a rozpowszechnianiem rezultatów, co właśnie było ciekawym zagadnieniem dla mnie, gdyż wiele osób to myli, a na etapie pisania wniosku jest to dosyć istotne. Moje oczekiwania względem szkolenia były takie, aby nauczyć się promować projekt po jego zakończeniu, aby móc rozpowszechniać rezultaty i pokazywać innym, co można osiągnąć.